W dniu dzisiejszym założymy sobie konto Discord. Wchodzimy na stronę discord.com i możemy tutaj albo ściągnąć, albo otworzyć Discorda w przeglądarce. Zaznaczamy opcję przeczytałem i akceptuję warunki korzystania z usługi. Zaznaczamy, że jestem człowiekiem. Tutaj musimy potwierdzić. To może być indywidualnie. Przedstaw osobę grającą w piłkę nożną. Tu są dwie osoby, tak wydaje mi się, że się nie kwalifikuje. Wpisujemy datę urodzenia. No i tutaj zakładam na przykład dla klubu i społeczności. Tworzymy serwer. Tu jeszcze trzeba wpisać e-mail i hasło. Tu możemy jeszcze pobrać aplikację na komputer stacjonarny, ale ja już tego nie będę robił, gdyż mam pobraną. To by było na tyle. Ja Was serdecznie pozdrawiam i do zobaczenia w następnym filmie.